No co? Idziemy do lasu? Idziemy? Tak? Naprowadź. No idź, idź. Tak się cieszy pies. Witajcie. Dawno mnie nie było. Miałem problemy to jest z kręgosłupem. Dosyć poważne. Jest już zdecydowanie lepiej. Jestem dzisiaj na rybach, ale nic nie bierze. A to mówię, przejdę się do lasu tutaj obok zobaczyć. A ile się ludzie tu powrzucali tych śmieci pełno. No tak, pan idzie. I idzie pan. Znaczy, może jakieś grzyby znajdę. Dzisiaj też chcę przetestować moją nową kuchenkę na drzewo. Także bez zbędnego gadania lecę. Mrowisko. Mrówki zwinnie się tutaj kręcą. Mimo że jest niska temperatura. Ja chodzę tu jakieś pół godziny. Na razie żadnych tutaj grzybów nie widzę. Może jakieś pojedyncze, ale to wszystko jest trujące. Ogólnie słaby las na grzybobranie. Ale warto się przejść. Prezes jest zadowolony. Prezes! Tak? Zadowolony jesteś? Pewnie. Dobra, idziemy dalej. Już sobie tutaj zbiorę kory do rozpalenia.
Pierwszy kawałek lasu, gdzie podoba mi się tutaj. Ale naprawdę no grzybów nie ma. Jestem w szoku, że tu nic nie ma, nie rośnie. Fajny materiał do rozpalenia. A niestety jest po tych deszczach strasznie wilgotny. Musiałbym go trzymać w spodniach, żeby wysechł. Ale jest naprawdę tego dużo. A grzybów i tak nie znalazłem na razie. Sam koniec, jak to mówię, najciemniej pod latarnią, to znalazłem grzyby. Jak to mówiąc, zawsze coś. Kupiłem sobie piecyk, taki outdoorowy, żeby sobie gdzieś w lesie, czy tam na rybach i tak dalej, i tak dalej sobie zrobić, powiedzmy, nie wiem, zagotować herbatę, kolację i tak dalej, i tak dalej. Nawet się ogrzać. Trochę ciężko mi to jedną ręką. Mniej więcej to tak złożone wygląda w porównaniu do pudełka robaków. Wyjąłem z takiej paczuszki, z takiej torebki kilka części, ruszt, podstawa pod piec. Rozkładamy. To jest taka kratka do blokady. Chińskie.
Wczoraj grzałem, już widzę, że trochę przycina. To jest kwestia. No, jeszcze plastik się dobrze nie wypalił, obkleili mocno to plastikiem i się wszystko dobrze jeszcze nie dobrze wypaliło, moim zdaniem. Dobra. Mamy taką blaszkę. Rodzaj popielnika to wydaje mi się, to jest. Mamy ruścik. Nie za duży. To tam się nie będzie za bardzo trzymało. Nie widzę tu żadnej blokady na to. No, trochę kiepskie rozwiązanie. Ja bym chciał i tak nie będzie się trzymało. No dobra. Tak to mniej więcej wygląda. To ma służyć do podgrzewania potraw, herbaty, do ogrzewania, pieczenia też. Także sprawdzimy. Chiński produkt. Dzisiaj zrobiłem całkiem inaczej niż ja robię przeważnie. Kupiłem rozpałkę, podpałkę do grilla i węgiel. Robimy to jakby to tradycyjny odbiorca tej kuchenki to robił. Rozpałeczka. Środek. Mam nadzieję, że będzie widać ładnie. Węgiel.
Powiedzmy, że tyle starczy. Tu mamy trochę kory. Nie bardziej profesjonalnie teraz. <laughs> Żeby to lepiej wyglądało. Sobie troszeczkę. Skrobimy trochę tych włókien. A może starczy. Dobra. Źle ustawiam trochę kamerę. Teraz nie widzicie za dużo. Ale widać się ładnie hajcuje. Dobra, coś tam się rozpaliło. Ja kupiłem w sklepie schabika. Zobaczymy, co będzie się z tym działo.
No, dosyć długo się rozpala, przez to, że mam mało tu tych otworów z boku, jak na moje oko. Ale trzeba uważać, żeby nie spalić, bo dosyć wysoka temperatura od tego węgla drzewnego jest akurat. Ale jest fajnie, spoko. Myślałem, że będzie gorzej. Takie spostrzeżenie, żeby znacznie mniej ładować tego węgla. Widzę, że tu jak się rozpaliło, to normalnie już ta kratka jest czerwona. Więc muszę co chwilę przekładać, żeby się nie spaliło. Ale bardzo szybko się kotlety smażą. Robi się boczek, akurat nie miałem czasu, żeby to kupić. Śmiejcie się z łyżkami. O, już się to spaliło. Ja nie widziałem widelca. No, tak się pali. Pali się jest pół godzinki. Za dużo wrzuciłem tego węgla. Ale jest mega. Nieźle powinno zagotować kilkanaście razy wodę. Co do tej siatki, jeszcze trochę gorąca jest. W niektórych miejscach tu popuszczała na łączeniu, ale że była prawie czerwona. Taka temperatura. A pod spodem podłożyłem aluminium. Popiół. Tu spadał na to nie na stół bezpośrednio. Zastanawiam, jak długo będzie się to paliło. No, że taka jako turystyczna jest super. Godzina czasu minęła ponad. Jak widać, nawet gdzieś jakieś 3/4 węgla się spaliło dopiero. Także myślę, że
2 godziny jeszcze będzie się palić.
co najmniej z 2 godziny będzie się paliło.
No, jak nic, no.
Dobra, ja muszę lecieć do domu.
Aha.